Kochani, zbliża się połowa stycznia, więc nasuwa się to pytanie coroczne, co możemy sadzić, co możemy wysiewać w styczniu. Wszystko oczywiście zależy od tego, jakie mamy warunki, to znaczy, czy mamy grządki, czy mamy na przykład szklarnię ogrzewaną, nieogrzewaną, do dyspozycji parapety, czy tak jak my tutaj taką piękną oranżerię. To jest wspaniałe miejsce, które jest mocno oświetlone, w którym gdy świeci słońce jest ciepło, na zewnątrz jest minus 8 stopni, tutaj jest 16 stopni, więc jest pole do popisu. Ale nocą, kiedy słońca nie ma, to również i tutaj temperatura spada i trzeba to uwzględnić, jeżeli mówimy o tych zasiewach. Co więc możemy zacząć wysiewać na rozsady oraz do gruntu, ale pod ochroną w styczniu. Przypominałam sobie, co wysiewaliśmy w zeszłym roku, w styczniu, i była to dymka na szczypiorek, sałaty, również roszponka rukola. To była rzodkiewka, miałam taką rzodkiewkę odmianę właśnie do siewu styczniowego, bób, pietruszkę korzeniową na naciową, czyli w całości wkładane korzenie pietruszki do donic, ale z tymi zielonymi odrostami, po to, żeby cieszyć się szybciej swoją własną zieloną pietruszką. Papryczki chili w zeszłym roku w drugiej połowie stycznia wysiewałam, cebulę siedmiolatkę, bakłażany, bataty oraz selery korzeniowe. Selerów korzeniowych wysiałam na rozsady bardzo dużo i to na szczęście, bo były zjadane przez ślimaki. Teraz, pomimo tego, że mamy to piękne miejsce, tę piękną oranżerię, to nie mamy gleby. Dlatego wykorzystamy dalej, będziemy wykorzystywać ziemię z kretowisk. Ta ziemia na razie jest zamarznięta, bo jest duży mróz, ale będziemy przynosić donice i w takich donicach codziennie, gdy krety zrobią nowe kopce, przyniesiemy tutaj ziemię po to, żeby móc posadzić czy wysiać już te rozsady niebawem. Uwielbiamy papryczki chili. Mam teraz jeszcze po wymianie o wiele więcej tych papryk aniżeli w zeszłym roku.
Dlatego też właśnie papryki chili, ostre papryczki różnego rodzaju, różnego gatunku będziemy wysiewać pod koniec, na przełomie stycznia i na przełomie lutego. W te donice, które tutaj będziemy przynosić, na pewno też posadzę cebulkę, dymkę na szczypiorek. Bakłażany także, bo jestem zachwycona bakłażanami i mam nadzieję, że będzie dużo słońca, że będzie dużo że po prostu ta rozsada będzie miała tutaj wspaniałe warunki do tego, żeby rosła. Żeby rośliny mogły dobrze rosnąć, potrzebują odpowiedniej temperatury i odpowiedniej wilgotności, a także odpowiednio dużo słońca czy światła i musimy to tym roślinom zapewnić, musimy to uwzględnić. Natomiast są rośliny, których nasiona powinny zetknąć się z mrozem, żeby w ogóle mogły zakiełkować i dać nam w przyszłości wspaniałe okazy. I to głównie są kwiaty, to głównie są byliny, rośliny ozdobne. Rośliny, które wymagają tego, żeby nasiona podmarzły, to są chociażby zawilce, sasanki, tawuły, bergenie, dziewięćsił, wilczomlecz czy pierwiosnki. Tu mamy krety, a krety nie lubią wilczomleczu, dlatego myślę, że posadzimy też wilczomlecz. Co prawda on potem się bardzo mocno rozsiewa, ale jest to też piękna roślina, tutaj jest bardzo dużo miejsca. Kiedyś sadziło się czy wysiewało się te wspomniane kwiaty w ten sposób, że brało się donicę czy bardziej skrzynkę, tam te nasionka się umieszczało w zależności od tego, jak duże nasionko, tak głęboko w ziemi. Jeżeli na przykład chodzi o pierwiosnki, które mają maciupkie nasionka, to zaledwie się je rozsypywało po powierzchni. To przykrywa się warstwą, powiedzmy tak dwucentymetrową piasku i na to kiedyś kładło się szybę i wystawiało się to na zewnątrz. Taki można by powiedzieć inspekt. Dzisiaj możemy zamienić szybę folią, bo folii mamy dzisiaj do wyboru, zarówno jeżeli chodzi o grubości, jak i o kolory. I białe, i niebieskie, i zielone, więc możemy dobrać to, co jest dla tych roślin odpowiednie.
My na razie też nie mamy inspektów, więc musimy wykorzystać to piękne pomieszczenie. I większości tych kwiatów nie planuję wysiewać, ponieważ dopiero poznajemy ten ogród i zobaczymy, jakie tutaj są kwiaty. Ale myślę, że wilczomlecz na pewno posadzimy. Pamiętasz, kochanie, na tamtej działce, ile mieliśmy wilczomleczu? I tak, rozsiewał się nieustająco.
On fajnie strzela, pamiętasz?
Tak. Tak, tak. Pamiętam, że chciałam Ciebie poprosić, żebyś nagrał ten moment, kiedy właśnie to nasionko tak strzela i nieraz kilka metrów potrafi przelecieć i gdzieś wykiełkować. Usuwaliśmy tamte wilczomlecze, a tutaj będziemy je sadzić. Mam też już tutaj kilka doniczek z roślinami. Tu w tej doniczce mam posadzone bulwy rośliny o nazwie Yukon. To są tak zwane ziemne jabłka. Bulwy, które są, nie znam tej rośliny, które podobno są bardzo słodkie, a sproszkowane mogą zastąpić cukier. I tutaj zobaczcie, to jest pionier, ale tutaj pojawiają się listki, więc ta sadzonka się przyjęła. Gdy tylko ziemia odmarznie, gdy tylko odmarznie ziemia, to znaczy za dobrych kilkanaście tygodni, będę mogła przesadzić zawartość tej doniczki do ziemi, do grządki, pod ogrodzenie, bo nie będziemy bulw tego typu, czyli właśnie yukonu, topinamburu, nie będziemy sadzić w grządkach, tylko właśnie przy ogrodzeniu. Tutaj natomiast mam 4 sadzoneczki, czy bulwy włożone do gleby. Tutaj jeszcze ich nie widać. Zawsze zapominam nazwy, chcę dobrze powiedzieć. To jest uluko, inna nazwa też oluko. Ciężko do czegoś tę roślinę, tę bulwę przyrównać, bo ona zarówno ma jadalne bulwy, jak i też te liście są jadalne. Mogą być te bulwy w kolorach żółtym, różowym, pomarańczowym, fioletowym, czerwonym. My akurat mamy czerwone, tak?
Czerwony.
Czerwone.
Bardzo dobry smak. Bardzo dobrze komponuje się na przykład, wiesz, kochanie, z jajeczkami smażonymi. Podobno bardzo dobrze smakuje z czosnkiem, z różnego rodzaju grzybami, bo to jest bardzo taki ma smak, to jest bulwa, która zawiera w sobie bardzo dużo wody i tak jakby ma smak, nie wiem, rozmytej rzodkiewki, czy nawet nie, rozmytego ziemniaka.
Znaczy sama bulwa ma średni smak dla mnie.
Ale właśnie w potrawach może być o wiele lepsza. A o tym jukonie to Ci nie powiedziałam, to jest coś, co na pewno będziesz lubił, bo Ty lubisz iść do ogrodu i wziąć sobie coś, zerwać i na surowo zjeść. I właśnie te bulwy jukona, nie wiem jak to mówi się poprawnie, jukon, bulwy rośliny o nazwie jukon, można ukopać sobie, tak jak topinambur podobnie, i po prostu od razu jesz na surowo. Też myślę, że bardzo polubimy tę roślinę. Mam tu jeszcze też dwie sadzoneczki. To są truskawko-poziomki. Dostaliśmy je na wymianie nasion. Widać, że one tutaj całkiem dobrze sobie radzą. I jakiś kwiat, tylko już teraz nie pamiętam, co to jest za kwiatek. Zrobiłam sobie też sadzonkę, tych sadzonek zrobiłam sobie z poprzedniej działki więcej, ale bałam się przywieźć sadzonki, ponieważ bałam się, że będą tam ślimaki. Natomiast ta sadzoneczka jest z doniczki, która wysoko rosła bez kontaktu z ziemią. Ale jak się nazywa ten kwiatek, teraz nie pamiętam. No i jeszcze również z nami przywędrował. Co?
To jest zioło.
Tak, co do ziemniaczków też bardzo dobrze pasuje. Rozmaryn. Rozmaryn. Myślę, że rozmaryn pozostanie w tej donicy. I my zrobimy to tak. Teraz zaczniemy przynosić donice i gromadzić ziemię z kretowisk. Ta ziemia tutaj odmarznie i zaczniemy, i tu sobie zrobimy skrzyneczki w tej oranżerii, zrobimy sobie skrzyneczki na nowalijki, czyli posadzimy to, co lubimy najbardziej, czyli rukolę, którą uwielbiamy, oraz sałatę. Rzodkiewkę też już tutaj też będziemy mogli posadzić. Co jeszcze byś chciał?
Szczypior, pietruszka.
Tak, szczypior, pietruszka, ale to pietruszkę, jeżeli chcielibyśmy mieć, to musimy tą korzeń pietruszki włożyć z odrostem albo samą tę końcówkę, więc takiej pietruszki własnej nie mamy, będziemy musieli poszukać. Więc co, kochani, niedługo będzie już o wiele więcej pracy. Może też tak jak my nie możecie się doczekać, kiedy będzie można już wysiewać, sadzić, pikować, przesadzać. Nas jeszcze czeka ogrom tej pracy, że my musimy zrobić grządki. Czekamy jak na szpilkach, kiedy minie ten mróz i przede wszystkim kiedy stopnieje śnieg. Mamy nadzieję, że wszystko się nam ładnie zgra terminowo i będziemy mogli już uprawiać, a tymczasem idziemy po ziemię do ogródka.